Cześć, hej, siemanko! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak trzymam zioła i jakie zioła posiadam w mojej szafie z jedzeniem dla świnki morskiej. Zaczynamy, zaczynamy sobie od tej strony, przejdziemy do tej, bo tu mam podstawowe zioła, tu mam różne uzupełniające. Tutaj mam taką oto mieszankę. Ja trzymam wszystkie moje zioła w jakichś opakowaniach, albo plastikowych, albo w takich słoiczkach. Tutaj mam mieszankę i tutaj mam chrupiącą łączkę od Herbal Pets plus zioła podstawowe i plus zioła uzupełniające. Czasem jak się człowiek spieszy, to po prostu da z tego zioła. Tutaj e, mam zioła uzupełniające, podstawowe, przepraszam, w takim oto opakowaniu. I tutaj mam zioła nieopisane i to są to zioła uzupełniające. Oczywiście wszystkie moje zioła są z firmy Herbal Pets. Oprócz tych, bo tutaj mamy liście truskawki z firmy Superfoods, czyli tej firmy, od której brałem paczkę The Pig. Teraz sobie to schowam albo już odstawię. I teraz mamy słoiczki. Tutaj mam tak, koniczyna jeden i koniczyna dwa. O co, słuchajcie, z tym chodzi? Najpierw wykorzystam sobie tą koniczynę, a później przejdę do koniczyny dwa. Tak sobie to opisałem. To są karteczki, tylko taśmą ją okleiłem całe. E, tutaj mam jeszcze taki oto słoiczek, nie za duży, w którym znajduje się pokrzywa. E, I bardzo często również daję to świnkom, ponieważ pokrzywa poprawia trawienie. Pamiętajcie o tym. Tutaj mam jeszcze mieszankę taką z Herbal Pets, e, chrupiąca łączka dla świnek morskich, albo dla królików i gryzoni to było. E, I słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o takie paczkowane rzeczy, to co mi jeszcze zostało, to zobaczcie. Tutaj mam zioła podstawowe. Jeżeli możecie tutaj zobaczyć, jeszcze zostały, więc sobie spiąłem i zostawiłem. I zostało mi jeszcze tutaj troszeczkę chrupiącej łączki. E, jeżeli chcecie prezentację moich ziół e, w takich e, opakowaniach, będę je opisywał, co powodują, ile kosztują, czy moje świnki to lubią, czy nie, to serdecznie e, zachęcam Was, bo już niedługo taki filmik pojawi się na moim kanale. A jeżeli chcecie teraz zobaczyć sobie krótko szafę z jedzeniami dla świnek morskich, to wygląda tak. Tu są zioła, suszone marchewki, E, tutaj mamy szczotki, paśniki. Tutaj mam komplity i siano jeszcze. Tutaj mam legowisko, chrupiącą łączkę. Tą karmę mi nie polecaliście, ale już ją kupiłem, więc nic nie zrobię. E, zobaczymy, no troszeczkę skarmimy. Zobaczymy coś na tym. I tu mam jeszcze podkłady jednorazowe pod wetbeda. Bo u mnie wygląda tak, że jest podkład jednorazowy, na to trociny z neutralizatorem i na to dopiero wetbed. I to się mi najlepiej sprawdza. Także mam nadzieję, że dzisiejszy krótki odcinek taki z ziołami Wam się spodobał. Zostawicie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie ominął Was żaden odcinek na moim kanale. A ja się będę z Wami żegnał. Kuba. Cześć!